Hejo, ym, dzisiaj ym, będziemy grać sobie w, w F N F A. Nagrywam to wieczorem, ponieważ <laughs> nie chciało mi się wcześniej, Boże, przecież to trochę. Nie chciało mi się nagrywać wcześniej, a zresztą chcę to nagrać jak najszybciej, bo jestem śpiąca. Jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści jeden, jak to obecnie nagrywam. Nie wiem, w którą piosenkę mam sobie zagrać. Tak, żeby mi było kurde słychać teraz, bo może mogą być takie szumy dziwne. Za co oczywiście przepraszam. Eee, muszę mówić dosyć cicho, dlatego nagrywam na słuchawkach. Więc no. Chyba mogę trochę podgłosić. Ehm, dobra. Możecie zostawić łapkę i subskrypcję. O Jezus, nie, ja tego nie przejdę. O nie. Wow. <laughs> O. Wow. Jak ja dostanę taką ścianę, to już wiem, że nie żyję. Ten rów dum, dum. Szkoda, że nie robi dum dum. O Boże, no to będzie drzeć mordę. Chcę tak krótko nagrać ten film. Bo jutro do szkoły. Boże, jutro pierwszy polski. No jeszcze gorzej. Nie, wyjdź stąd, wyjdź. Nie chcę w to grać, wyjdź stąd. I, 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 i. W co by tu zagrać?
Dobra, challenge na tą piosenkę. Max dziesięć misów. To tak za dużo jak na taką łatwą piosenkę w sumie. Dawno nie grałam. W ogóle możecie napisać w komentarzu, co tam u was, jak się czujecie i ogólnie co myślicie o tym, co się dzieje teraz na świecie i na granicach, bo to <sighs> bo to trochę taka beka trochę z tego. Wszyscy się boją, że będzie u mnie w klasie, wszyscy się boją, że o Jezu, będzie trzecia wojna światowa. Mhm, co jeszcze? Co, może jeszcze nas Rosja zje? Chcieliby. I tak a propos to napiszcie tak szybciutko, czy macie Mikołajki w klasie, bo, bo ja mam. Kupiłam już prezent i nie wiem, co dalej. Nie wiem, co mam mówić. Jest... Jak na mnie to jest strasznie późna godzina. Ja normalnie chodzę spać, taka najwcześniejsza godzina, kiedy chodzę spać, to dziewiętnasta, a najpóźniejsza to dwudziesta druga w sumie. Jeszcze, jeszcze jakby mi ktoś zadzwonił, to bym się tak wkurzyła. I w ogóle nie wiem. <clears throat> Piszcie mi jakieś tego pytanka na mój temat. Możecie nawet zadawać pytania, czy z jakimś... Możecie nawet pisać propozycje jakichś gierek, jak chcecie. Mm, możecie, nie wiem. Wymyślcie po prostu coś, w co mogę grać, tak. I co? W sumie to nie wiem. Dziękuję wam za oglądanko. Narcia.